Jesień na złoto pogodą się głosi, o pełnym ciszy, łagodnym wieczorze i rozczulone serce moje głosi okrzyk zachwytu. Dziękuję Ci, Boże. Dziękuję Ci, Boże. Dziękuję Ci, Boże.
W imieniu Komitetu Fundacji Sztandaru wręczam panu prezesowi sztandar.
W imieniu Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Podlaskiego przekazuję Ochotniczej Straży Pożarnej w Klukowie sztandar ufundowany przez społeczeństwo, dowód uznania za dotychczasową działalność i poświęcenie.
Strzeżcie honoru tego sztandaru źrenicy oka. Ślubujemy, że honoru tego sztandaru nie splamimy.
Białymstoku druh Andrzej Koc i wójt gminy Klukowo pan Piotr Uszyński. Proszę panów o wystąpienie i dokonanie aktu przekazania.